Ponownie e, dzisiaj e, znowu będziemy grać w B S P i tym razem w otwarte kopanie. Zobaczymy, czy ludzie będą nam zabierać wszystko, czy wchodzić do jaskiń. No, oczywiście będą takie przerywki, żebyście nie oglądali tego pół godziny, no bo wiecie, to przesada. Oj, jak ja wykopałam, dobra, nieważne. Ja kopię co pięć albo sześć. Akurat teraz wykopałam sześć, jak dobrze liczę. Mhm. Zrobimy napływek. Aha. O, i tam, i tam coś będzie. To takie kupię tutaj skoki. Ktoś dołączył i opuścił, dobra. Bez sensu. Dobra, idziemy oddać. W ogóle tyle osób się zrobiło? Ej. Ej, ciekawe jakby oni zareagowali na to, na słowo nagrywam. Na kopanie. Ej, napiszemy. Bo tak nigdy nie grałam i nagrywałam w kopanie. Więc no. Ej, tu coś jest. Chyba. Tak. Ej, no jest coś. A, zakopałam się do czegoś. Uhuhu. Ale potrzebuję tu kieszonki i to jest słabe, że potrzebuję kieszonki. No ale idziemy oddać i pozbierać. Już nikogo tam nie ma, żeby mi nie naszedł i nie zabrał tam. Nie, bo, bo ja tak lubię. Zaraz mi napisze wam, że kupię glina. Glina, glina. Tak myślę właśnie. Niektórzy ludzie tacy są. W sumie kupiłem, jak kupimy kieszonkę na, na dwadzieścia, to szybciej zbieram na laser. Aha, jeszcze innej gliny mi brakuje pomocy. Glina, glina. O, kość może też być.
Dobra, ulepszenie. Aha, laser kupię. No i po, jak będę miała na, na laser, to do was wrócę. Wow, nie mam na laser, ale patrzcie. Jaki tunel. Aha, dobra, jeszcze tyle. Dobrze, że kupię tą kieszonkę i idę sobie. Sio, ale co, Jasio? A ja ci... Jeszcze tu się dokopam. Nie, to do kogoś. Sio, won. Może kupię razem. Ktoś. Dobra. Y. Dobra, kupię, kupuję laser za sto. Idziemy szybciutko kopać. Wiem, straciłam osiem minut, ale robię tak zawsze, bo opłaca mi się. Bo teraz będę szybko kopać, no i szybko się do czegoś dokopię. No ale nie mam na drabinę. O kurczę, no to słabo, muszę uważać, jak kopię. Nie wiem, czy tam... No jest tam dalej drabina, więc... Bo koks. Dobra. I kopię. No i nie lubię tego czarnego kamienia. Jak ja szybko kopię, kurczę. Kie- Jeszcze nie ma napływu, myślałam, że już będzie. Dobra, napływ już jest. Tutaj teraz szybko na drabinę. Tak. Przetestuję, czy wyjdę podczas napływu. Dobra, wyjdę. Super. Tu, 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 tu. O, dwanaście tych. Może być. No, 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 no. No, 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 no.
Hmm. Ej, słuchajcie, y, ogólnie dzisiaj o czternastej trzydzieści mam poprawkę, a kończę o dwunastej trzydzieści i się cykam, bo z matematyki mam, y, miałam kartkówkę i dostałam tróję, ale cicho, bo nie uczyłam się. I właśnie coś jest. No i tak to wyszło. No ale pani nie jest zła i mogę to poprawić, więc pani jest miła. Pani jest naprawdę, naprawdę. No, taka, taka, taka miła, naprawdę miła, bo, bo, bo. I zawsze muszę się tutaj, aha. No. Oj, co tu jest? Może tu jest skarb? Nie, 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 nie. A. Co to było? Tutaj. O, T N T rozwalimy je. Aha, i mam dwa promieniowania. O, koszmar. No to wykopię koszmar. I zauważyłam teraz dopiero, że jestem sama. No trochę słabo, ale... No. Może ktoś dołączy. I w ogóle y, na odcinek y, jeszcze nie wstawiłam odcinka. Montuje mi się odcinek y, tamten drugi. Może tak. Więc no, jeszcze tam będę musiała zmontować. Może go wstawię po szkole. Nie wiem, zobaczę. Zobaczę, czy się wyrobię. Nie, no chociaż jak z... wiecie, przesyła się, może tak. Ja zmontowałam. No i i tam też muszę zmontować i on może się przesyłać. Nawet jak będę miała włączony telefon, więc to jest gites. Wezmę koszmar? Wzięłam! No. A gdzie jest wyjście? Aha. Zapominam, gdzie jest wyjście. A! Dobra, wyszłam. Znaczy jeszcze nie wyszłam, wyszłam z tamtej jaskini. O. Tutaj. Oj, nie, teraz będzie trudniejsze wyjście. Co ja zrobiłam? Ach, ajajaj, Natalia, Natalia. Mm, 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 mm. A w ogóle, wiecie co, tak w poniedziałki mam na ósmą pięćdziesiąt, a resztę dnia, dni mam na ósmą, ósmą. Po prostu ósmą. No i dzisiaj mam dwunasta trzydzieści, więc przyjdę do domu, yy, odłożę plecak, no i pójdę do szkoły. Nie wiem, czy nie ma padać i się cykam, jak będzie padać.
I nie chcę go dostać gorszej oceny. Serio. Jest takie, takie, że nic jakby nie umiem. Nie no, jak poprawię na czwórkę, to też dobrze. Bo czwórka to też ocena. Trójka to też ocena. Jak to babcia powiedziała. A czwórka trochę lepsza od tamtej oceny. I w ogóle, bo zbieram kryształy. Bo, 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 bo. Mm. Dobra, może zaczniemy kopać, ale ten taśmociąg mnie tak irytuje, że go muszę wykopać. Sorry, taśmociąg. Dobra, no i kopiemy. Mm. Możecie napisać, czy już dostaliście w ogóle ocenę z obojętnie jakiego przedmiotu i czy je poprawialiście. Ja pierwszy raz poprawiam. Moja koleżanka poprawiała z przyrody. Nie powiem jej oceny, bo to nie mogę po prostu. A! Dobra, dobra, nie komentuję tego. I w sumie nie jest tak ciekawie na tym kopaniu, więc sobie wyjdziemy. Mam nadzieję, czy ktoś mi dał w tym czasie uśmiech. Chociaż wątpię. Oddałam kryształki. No i jak chcecie zobaczyć moją twarz, no to zapraszam na Instagrama. Na, a, y, musicie sobie wyszukać Natalia G. To będzie Natalia Gad i nie powiem końca, bo prawa autorskie są na B S P. Nie na B S P. Na i ty. I zakończymy odcinek. Jeszcze w sobie zobaczymy, czy ktoś mi da uśmiech. O, jakieś są nagrody, więc... A, dziękuję za pogłaskanie bardzo zwierzaka. Więc to tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Możecie, kto napisze w komentarzu, mm, powiedzmy, mm, kopanie z małej. Przypnę mu serduszko, więc to tyle, więc bye!